Ja wiem, o co ci chodzi, panie Brodo. Rozumiem cię w pełni. Co mówisz? Co mówisz? Mam podtrzymać twoją rękę? Oczywiście. Oczywiście. Ojej. O, już słuchacie, okej. Siemano wszystkim, ze strony AZolt, dzisiaj będziemy grać w Outlasta, jak już zauważyliście, skończyliśmy w tym miejscu przy panie z brodą i będziemy kontynuować. Okej, więc tak, ja sobie przed odcinkiem trochę tutaj podjadłem jego wnętrzności, ponieważ ten kucharz naprawdę je dobrze przyprawił, powiem wam. Są naprawdę takie soczyste i pełne krwiste i o, fajnie, prawda? No a w końcu będziemy kontynuować to wszystko. Czekajcie, ja już sobie stoper włączam, nie ma tutaj już. Będziemy na czas wszystko, kurde, robić, żeby wszystko było idealnie. Okej, więc tak, skończycie w kuchni i po prostu jedziemy. Ogółem jest jedna rzecz, nie wiem czemu nagle mi się zmieniły napisy na angielskie. I gdy klikam, żeby zmienić na polski, o tutaj, to nic się nie robi, prawda? I to jest takie właśnie coś dziwnego strasznie. Nie mogę tego zmienić i nie wiem co w sumie. Ale nie chcę tam majstrować w jakiś tam plikach gry czy co, bo jeszcze się okaże, że w ogóle jakieś save usuną czy co, to już w ogóle będzie klapa. Więc słuchajcie, mam nadzieję, że przetrwacie z tym, bo w sumie nie chodzi tutaj o fabułę. Chodzi tutaj, żebyście po prostu patrzyli, jakie tutaj rdę mordę i ten. Chociaż ja za bardzo tutaj nie krzyczę. Ale okej, spoko. Wytrwacie. Angielski to podstawa. Więc jedziemy. Okej. No i co mnie teraz spotka? Naprawdę się boję. Moja kamera już nie wytrzymuje tej presji. Jak ja miałem otwierać? Jak się otwierało drzwi, bo ja już zapomniałem. Mogę je otworzyć, czy nie? Powinien... Nie, dobra, to nie mogę ich otworzyć. Jak widać. <gasps> Exit! Oh my god, proszę państwa, czy to jest to, co ja myślę? Czy to koniec gry? Czy to jest to? Wiecie, że było super... Dobrze, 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 nie wychodzę, mam to spokojnie. No dobra, muszę wyjść, przecież nie mogę tak zostać. Komputery wszystkie powłączane, więc nie za bardzo mam jak pograć w tego Minecrafta, no trudno. Tam ktoś jest? Mi się wydawało, że tam ktoś jest. A cóż to jest? Notatki? Nie, to komputer. Fan. Dobra, może tutaj znajdę jakąś baterię, by mi się bardzo przydała, ponieważ mam dosyć mało baterii. Czekajcie, ja tutaj poszukam, bo na pewno powinna być gdzieś bateria, tylko nie wiem gdzie. Tutaj nie ma, jest zamknięte, winda.
No nieźle, no nieźle, dobra. Nie ma co czekać. Idziemy na dwór. Tak, look for Father Martin. Ojciec Martin. Gdzie? A, tutaj ciemno, o. Co tam? O, czy ktoś mnie szuka? Spokojnie, nie, czemu mnie mają szukać? No idziemy tam. Nic nie widzę, to jest dupnie, mam no niby tą aparat, ale dupę widzę, kurde. Otworzę drzwi. O, zamknięto, oczywiście, kurde, bo kluczyka potrzebuję, prawda? Tak, need a key. Och. No dobra, przez okno nie wejdę, bo za gruby jestem, no przykro mi. O! Co to było? Proszę państwa, jakiś duch? What? Ja tak się nie bawię. Co? O. Ja z duchami nie chcę mieć nic do czynienia. Tak ktoś jest? Chuj wie, kurde. Ta gra jest porąbana, ale wbijamy. Dobra, tutaj jest. Tutaj jak widać jest ten składzik woźny i ciekawe jakie tutaj narzędzia trzyma. O kurde, haczyk. O kurde, łopata. No nie. Dobra, ale tutaj... O, jest kluczyk. Ha! Kto by się spodziewał? A teraz. Nie ma tutaj żadnej baterii. No come on, no baterii nie ma, że coś taka wielofunkcyjna i nie ma baterii. Słabo. Słabe wyposażenie. Co to jest? Co to? O. Fajnie, prawda? Duchy mnie teraz tutaj... O, jest bateria! Wiedziałem, ona musiała mieć baterię. To takie, że musiała mieć. Ale czemu mnie tam, kurde, jakiś ten! Latające gówno! Idę, nie bawię się. Co ci się stało? Czemu nie żyjesz? No, a trudno w sumie, tutaj dużo jest osób, którzy nie żyją i no. Dobra, ale gdzie było to miejsce, gdzie potrzeby kluczyka? Tam. To chodźmy. Wow, wow. Spokojnie. Czemu w ogóle duchy tutaj jakieś są? To jest w ogóle popierdzielone, przecież to jest normalny świat. Tylko że jakimiś psychicznymi, nie wiem, osobami czy co. No, w każdym razie... Łopata! O nie. Okazuje się, że ta łopata była sztuczna. A ta jest prawdziwa. Czyli okazuje się, że woźna jest Hitlerem. No nie. Taka prawda, proszę pana, ale taka prawda. Okej. Czyżby być tutaj bateria jeszcze jedna, bo ja bym bardzo... Nie! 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 O fuck! O fuck! O nie, nie! Zamykaj! Nie ma dziwko, ile jest tu? Ile jest tu? O nie, nie, nie. To mnie w chuj przestraszyło. To mnie w chuj przestraszyło. I ja mówię na poważnie. To poważnie. O kuźwa. Ty, wiecie, ja to ogółem jestem taki, <laughs> że jakiś tam zombie, czy jakichś takich normalnych ludzi Psychicznych to się jakoś nie boję, ale dość najgorzej jest z duchami. Czy coś. No kurde, idzie tak do ciebie, kurde, biegnie na ciebie, jakby był wysmarowany jakiś kurwa masłem czy co. Kurde, chcesz trochę tego dżemu? Gdzie jesteś, dziwka? Nie, czekajcie. Tutaj coś musi być. Jest takie puste nie, nie ma, kurwa, nie ma, nie ma, nie ma. Ładuję baterię. Ładno w ogóle palce mam bardzo po prostu. Pedicure, och! Będzie teraz taniej, nie będą tutaj te. Taniej pedicure będzie, bo wiecie, jeden palec mniej. Czy tam dwa w sumie. Myślałem, że za mną jest. Kuźwa. Weź ten duch jest chuj pierdzielony. Ja się tak boję tego ducha teraz, to ja mówię, no poważnie, teraz <laughs> będę krzyczał na jego punkcie, to... Chuj, tutaj wbijamy. Duch mnie tutaj nie złapie przynajmniej, jak będę teraz wchodził. To wystarczy jakie ładne ręce. Kurde, tatuaże już. Dobra. Jesteśmy na drabinie, nas na pewno nie teraz nie zjedzą i w ogóle. Na dachu jesteśmy jeszcze, to lepiej. Bo, o kuźwa. Tak, prawie spadłem. Bo, gdzie mam iść? Mam wzdłuż tego dachu iść gdzieś. A tutaj czyżby baterii żadnej nie będzie na dole? Ty no bo, no bo, dobra, idziemy. To? Czyżby ktoś drzwi otwiera? Nie. Okej, muszę to przeskoczyć. Umiem skakać? Umiem skakać. Udało się! Jestem mistrzem skakania. A teraz idziemy sobie. Tam ktoś jest? Nie, mi się wydawało. Nie, nie mówcie, że muszę zaskoczyć. Ja muszę zaskoczyć teraz? Nie, tutaj, a widzicie. Parkour, bitches. O! Te skoki się ma. Tylko dawajcie trochę światła. Ja baterii bardzo mało, jeszcze muszę ten... świecić co chwilę. Ale okej. No okej. Mam nadzieję, że zaraz będzie bateria. Ja bardzo potrzebuję baterii. Okej. Ty kurde. Jaki parkour. Gdzie mam teraz? Zejść? No chyba tak. Tak, dobra. Tutaj pan nie żyje. Pff, nie żyje, no nie wiem. Pewnie sobie zasnął na służbie, trochę tam odpoczywa sobie. Przepraszam! Jestem na 100% pewny, że to dupa wstanie i będzie gonić za mną, bo po prostu... Teraz. No come on, rusz się! Ja wiem, że ty nie będziesz chciał zabić, wiesz, to jest takie prawdziwe, to jest takie... O. Dobra. Pewnie gdybym tutaj wchodził, to wstanie taki cipa i kurde, no co? Boisz się? Nie, ja się nie boję, ja w ogóle ja tutaj nie płaczę, co nie, jak dziewczynka. Okej. Mało baterii, ale ja naładuję dopiero gdy mi się skończy.
Który to powiedział? To ty, mały? To kim ty w ogóle? Kolejny golas! Kolejny nudysta! Proszę państwa, nie, ja muszę tutaj zawołać policję, bo to jest po prostu nie do pomyślenia, co się tutaj dzieje na tym terenie. To jest teren szkoły, pamiętajcie. Tutaj dzieci chodzą jeszcze, a wy się tutaj rozbieracie i... No siema, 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 yo. No też ładne te kraty, prawda? Ogółem takie zajebiste, wow. O nie, da, ty na pewno nie wstaniesz, bo ty to policjant, to nie? Dobra, ty sobie tutaj płaczesz. Okej, idziemy na górę. Otwarte drzwi. Krew, wow. Policjant, nieżywy, ale policjant. <gasps> Bateria! Jest! Kto by się spodziewał? Co? Nie wiem. No okej. Tu, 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 tu. Czemu taka muzyczka jest, jakby ktoś po mnie szedł? O! To taka muzyczka jest, jakby ktoś tutaj właśnie szedł i zaraz miał... A, dobra, tędy. <laughs> Okej. O, dziura. Tylko nie mam przez tą dziurę wyskoczyć. Zrobi się, spokojnie, dobra. Idziemy przez dziurę. Tutaj jest jakaś się czuję, jakbym uciekał ze szkoły, tylko ta szkoła jest taka strasznie opancerzona i w ogóle. Coś mi się wydaje, że zaraz tutaj żadnego jakiegoś ducha znowu spotka i będzie chciał mi się ze mną się pobawić. Dlatego ja sobie posiedzę teraz w tym miejscu tutaj, bo to jest bardzo fajne miejsce. Ktoś tutaj przechodził, na pewno. Słyszałeś? Widzieliście go? To ten grubas! Kurde, wywęszył moją dupę i już mnie goni. No ja pierdzielę, no odwal się, panie. Jeśli ja teraz zobaczę twojego tutaj fiuta, to kurde, ja chyba cię zabiję, bo po prostu mnie wkurzasz już. Śledzisz mnie jak jakąś małpę, no przepraszam cię bardzo, ja nie jestem żadnym debilem. Dobra. Wyłączam baterię, bo ja nie chcę tutaj ten... On wiem, że teraz to nie będzie patrzył, bo on jest za głupi, żeby tutaj... Prawda? No. Musimy oszczędzać baterię, słuchajcie, będę czasami wyłączał ją. Ale gdzie ty jesteś? O fuck. Słyszę jego te brzęczenie. To teraz... Gdzie on kurde jest? Zniknął nagle. Ja tak nie wyjdę to po prostu sobie, bo on na pewno mnie zobaczy, bo on ma kurde świetliki w oczach. Ja potrzebuję tego aparatu do noktowizora. On ma to wszystko już w oczach budowane od urodzenia i jest kurde najlepszy. Dodatkowo gruby, więc wszystkie laski zagwarantowane, prawda? No ja niestety tak nie mam, bo ja jestem jakimś głupim detektywem, który przyszedł sobie robić zdjęcia na projekt do szkoły. No i niestety kurde to się źle skończyło. No come on, bateria mi się kończy. Nie będę tego nagrywał, bo nikt tego nie będzie oglądał. No muszę naładować, bo kurde zaraz mi się to wszystko tutaj...
Muszę się wychylić, bo nie wiem gdzie. Jest, widzę go. Jest, idzie tutaj. Skubany! Wyczuł mnie nawet tutaj, dobra. Tu. Idzie, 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 idziesz, mata! Dawaj, grubasie, poćwiczymy sumo, bitch. Da. Idziesz, idziesz, idziesz? Idziesz czy nie? Bo nie będzie obiadu, chodź. Nie? Nie idziesz? To... Nie, nie, nie. Ale dupa, kurde. Ty no utrzymujesz formę, powiem ci, utrzymujesz formę, ćwiczysz na pośladach ciągle, rozciąganie i w ogóle. Jestem z ciebie zadowolony, bo ty naprawdę jest... Dbasz o siebie. Czy ty... O! To było dopiero fajne. Co nie, dobra. Musimy tutaj przejść jakoś, tylko nie wiem jak. No, come on, zamknięte! <laughs> Musimy to jakoś... Zdziałać musimy to. Musimy tam wejść. Musimy tam wejść. Musimy tutaj skoczyć. Musimy tutaj skoczyć, tak! Już. Udało się. Ten menel mnie już tutaj nie złapie, bo ja jestem w najwyższym miejscu. Nawet nie wiem, gdzie on jest, więc to burza nic nie pomogła. Idziemy dalej. Okej, przechodzimy przez płotek. Bardzo super, cieszę się. Tylko kurde się boję bardzo, bo ten duch był taki przerażający i to strasznie. Jak yoga ćwiczysz na ławce? Nie. Tutaj niczego nie ma, come on. Może baterię gdzieś znalazł tutaj, ale mi się nie chce. No chyba cię powaliło! Fuck off, nigga! Idź stąd, grubasie! No nie mów, że mnie gonisz! Dawaj, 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 dawaj! I co? I co? I co? Minecrafta. Minecraft, Minecraft i tyle. Nie wejdziesz tutaj, bo nie umiesz. Muszę naładować baterię, co nie? Gdzie ty jesteś i co? No właśnie. Możesz być taki zły i wszystko. Nic nie zdziałałeś, przykro mi, musisz odejść. Już, wypadł tam. Ogółem sorki za mój głos, bo on czasami tak, nie wiem, podskakuje czy co. W sumie jeszcze dorastam, tak? Ale no spokojnie. <laughs> Jak się straszę, to nie panuję nad swoimi emocjami. A ten pan jest taki sexy, że w ogóle tutaj przy nim zachowywać się jakoś fajnie to trudno jest. Ej, gościu, obsrałeś sobie dupę, bo masz taką mokrą. Dobra, nie powinien wrócić, nie powinien. Tego nikt nie wie. Ja sobie przejdę boczkiem tutaj, bo ten gościu jest jakiś kurde... Czemu on tutaj przychodzi? Idź stąd. Dobra, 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 dobra.
Dawaj, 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 dawaj. Dobra, okej. Tu. I już. I już, brawo dla mnie. Wiecie, jak to miało być? To chyba miałoby tak, że ja miałem pobiec w jego stronę i skręcić szybko tutaj, żeby zachować te napięcie. Ale ja tego nie zrobiłem i przez to po prostu cofnąłem się, bo to jest chyba lepszy pomysł niż ryzykować. Jednakże mam połowę ostatniej baterii, albo nie, mam jeszcze jedną w zapasie, ale to jest mało. Okej, tutaj kolejna TT. Fontanna z krwią, jak miło. Nie, nie, czekaj, to nie krew. Poncz! Tak. Wiedziałem. Bateria i kogoś aparat. No super! No super! Nikt mi nie powiedział, że tutaj już byli inni detektywi. Znaczy detektywi, no nie jestem detektywem, ale nikt mi nie powiedział, że tutaj byli już inne osoby, które to wszystko nagrywali. Jak widać, nie udało mi się. Słabiacy. Naprawdę, to po prostu są tacy słabi, że mi to się nie udało. No ja bym wygrał to przecież wiadomo. No ale okej, no. Muszą być tacy słabi na tym miejscu w tej grze. Ale my cóż, wiemy co robić. Jesteśmy z powrotem w tym budynku. Dziękuję ci bardzo. Ja chciałem już wyjść, ale się nie udało. Tu taka muzyczka jest znowu, co? No, tutaj chyba duchów nie będzie. Tutaj jedynie mogą być grubasy i jeszcze gołe jakieś te kolejne menele, ale to...
You saw the Walrider, didn't you?
Dobra.
You're beginning to understand, but not yet. Even Abraham had to cast his eyes to the ground. But soon, soon, this way, Revelation is at hand.
No dobra, spoko. Jak widzicie po angielsku, no bo tak jak mówiłem z tym polskim. Ale okej. Abuser, bla. Musimy do niego znowu dojść. Ten ojciec Martin jest po prostu taki sexy, że chcę z nim porozmawiać w osobności, ale... Kto tam stoi? No cóż, idziemy. Kuźwa. Kolejna ciota, która chce ze mną porozmawiać. Dobra, trudno. Ty też wstaniesz? Nie! Bateria! Dziękuję ci serdecznie. Jesteś moim posłaniem. Dobra, a tutaj kogoś... Nie, chyba? Da, zobaczmy przez kraty, czy tutaj ten gościu wyszedł już z tych drzwi. Nie, nie wiem, nie wiem. Oj, oj, oj. Ta gra jest po prostu taka super, że aż mi się chce w nią grać ciągle.
No, tutaj ktoś wyważał drzwi. Pukał chyba, czy co. Otwórzmy te drzwi. Nie, nie możemy ich. A, to w sumie nie musiałem uciekać. A spoko. Dobra, to jest długi korytarz. Boję się. Boję się. O! Kolejna bateria! Ty to chyba święta jakieś. O! Kolejna bateria, a mi się na telefonie kończy bateria. Dziękuję ci. Dobra. Okej. Przeładujmy sobie baterię. Ja tutaj wezmę stop. I okej, idziemy dalej. Okej. Okej, coś tam słyszę. Dobra, on tutaj chyba nie idzie, bo on jest za głupi, żeby tutaj przyjść. To dobrze w sumie dla mnie. Ale... A, ja tędy przejść mam niby. Na pewno tędy mam przejść. Przecież jest na pewno inna droga, jest zawsze inne przejście. No, musimy chyba tędy przejść jednak, bo tak to działa. Dobra, dobra, dobra. Jeśli teraz tutaj też przyjdziesz, to cię chyba zjem. Halo? Nie? To nie. Zamykam drzwi. Bo po prostu prywatność najważniejsza, prawda? Okej, otwieramy to. Nie, nie możemy oczywiście, bo zamknięte jest. Ale słyszę, jakby ktoś tutaj ciągle chodził. No, a to już tylko ja tak słyszę. Okej. A tutaj jasno. Zamknijmy drzwi, bo czemu nie? Przecież przeciąg jest. Nie lubimy przeciągów. O ja, otwarte drzwi. O, jak miło! Widzicie to? To oznaka życia. Kolejna bateria. Nyga, przetrwamy to na bardzo długi czas. Ojeju, jest zepsuty wózek inwalidzki. Słuchajcie, ja nie wiem, co ta szkoła jest jakaś taka dziwna strasznie, bo nie dość, że tutaj dużo jest jakichś gołych osób, to jeszcze wszędzie rozwalone jakieś rzeczy są. Teraz tylko czekam, żeby spotkać jakąś gołą laskę, bo to by było super, ale cóż, widać muszę na to zasłużyć. Gołych nauczycielek się tak często nie zdobywa. Oje! Można pogadać, ale... Kim ty w ogóle jesteś? Będziesz mnie gonił, będziesz chciał mnie zabić, co? Ty nie miałeś broni, więc w sumie... Masz broń. Czemu mnie nie goniłeś? A, dla mnie lepiej w sumie. Dobra, ale gdzie ja mam iść? Mam tutaj iść? Tak wygląda. Ej, to ja zanim tam pójdę. Ten gość sobie pójdzie tam, to ja tutaj jeszcze pójdę, bo tutaj coś może być. Kolejne baterie mogą być, pamiętajmy, musimy obczaić każdy kibel, może ktoś, nie wiem, wypadał mu z kieszeni, to i do kibla wpadła, kto wie. Ale zamknę te drzwi, bo ja nie jestem tutaj pewny, czy ten gość nie zamierza wrócić, bo nagle sraczkę będzie miał. Ale jeśli tak, otwieramy drzwi.
To... What? To... What? Gdzie my? Gdzie my jesteśmy? What? Czyżby ta toaleta jest jakimś time machine czy co? Bo jak się kurde teleportowałem, motherfucker. Co to ma znaczyć? Nie! Oh my god, myślałem, że time machine... <laughs> Nie, ja myślałem, że tutaj są drzwi. Ja wchodzę i tam jest... No eju. Pomyliło mi się, pomyliło mi się. Oj, bardzo. Dobra, dobra, dobra. Tam jeszcze nie szedłem. Nie. Tak? Halo? Pani woźna? Czy to pani? Znowu pani bierze nadgodziny? Że pani już jest ciemno, proszę wracać do męża. A chuj zresztą w sumie. Schowałem się w tej jednej brudnej szafce, której nie umyła. O kurwa, to źle! Ja nie powinienem się tu chować, bo ona przyjdzie to umyć! Spierdalam stąd tego świata, kurde. Woźna znowu nadgodziny bierze i nie mogę się ukryć tutaj. Ona już ma popierdolące na punkcie czyszczeniu, no poważnie. No co chwilę, kończą się lekcje, a ona już tutaj siedzi i ze szczotką już gotowa, a wypierdala ci dzieci, bo ja muszę posprzątać. Ale okej, okej, okej. A może to tylko mąż tej bab... Jej! Hej, ładna dupa! Kurwa, on to się zaraz wróci. Dobra. Ten pan, jak widać, ma coś z głową. To chyba wygląda, że to jest żona. Żona? No to jest mąż. Tak, tak, to jest mąż chyba tej pani woźnej, ponieważ nosi tutaj otwieracz do piwa, taki na bardzo długiej, wiesz, pręcie czy co, what the fuck. I no, szuka tylko teraz piwa, a że woźna gdzieś się zawieruszyła, no to musi sam to otworzyć. Dobra, idziesz już czy nie, bo ja chcę wyjść z tego popierdolnieńca. Gdzie ty jesteś? No. Może powalczymy na jak men i men, prawda? Tam coś jest w ogóle, czy nie? Gdzie ja w ogóle mam iść? To jest pytanie. Przepraszam. Ej. A no tak, jesteś kosmitą, więc... Witaj, jestem z... O kuźwa. No, niezła twarz. Nie powiem. Kurde, make-up na najwyższym poziomie. Brawo, brawo, yo.
A, nie wiesz co, chyba śpiący. Słuchajcie, to... No po piwie, impreza, prawda? Długa noc i ten, no. Wybaczę mu to. Wybaczę ci to. Wybaczę ci to bardzo ładnie. Piątka! Piątka! No come on, no! Dobra, muszę umyć ręce na początek, bo on chyba piątki nie przybije, dopóki nie umyje rąk. No, trudno takie życie, dobra. Ten gościu jest bardzo miły, on mi nic nie chce zrobić, bardzo to doceniam, dlatego pójdę sobie w drugą stronę tutaj. I słuchajcie, będziemy to kończyć w tym miejscu, tak, w tym miejscu, ponieważ to jest bardzo fajne miejsce. Jest tutaj przewalony wózek inwalidzki, jak widać kolejni uczniowie jak zwykle wypożyczyli sobie wózek inwalidzki, jeździli po schodach i co się stało? Wypierdzielił się i tyle, i już. Ale okej, będziemy tutaj kończyć, więc dzięki za oglądanie tego przefantastycznego odcinka. I są dwie baterie, dwie baterie, proszę państwa. Proszę państwa. Okej, dzięki za oglądanie tego przefantastycznego odcinka. Mam nadzieję, że wam się podobało i do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Więc bye bye. Hej ty!
The fuck?
Podobał ci się ten filmik? To dobrze, więc zasubskrybuj mój kanał i zlajkuj go, jeżeli jeszcze tego nie zrobiłeś. I wszyscy zadowoleni, prawda?